Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, jakie posłuży jako podstawa dzisiejszego rozważania, to słowa z Ewangelii Łukasza, 8 rozdziału, wersety od 4 do 15. A gdy się zeszło wiele ludu, z miast przybywali do niego, rzekł w podobieństwie. Wyszedł siewca rozsiewać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało zdeptane, a ptaki niebieskie zjadły je. A drugie padło na opokę, a gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. A inne padło między ciernie, a ciernie razem z nim wzrosły i zadusiły je. A jeszcze inne padło na ziemię dobrą i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I pytali go uczniowie, co znaczy to podobieństwo? A on im rzekł: wam dane jest poznać tajemnicę Królestwa Bożego, ale innym podaje się je w podobieństwach, aby patrzeć nie widzieli, a słuchając nie rozumieli. A podobieństwo to znaczy: ziarnem jest Słowo Boże, a tymi na drodze są ci, którzy wysłuchali, a potem przychodzili i diabeł wybiera słowo z ich serca, aby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. A tymi na opoce są ci, którzy usłyszą, z radością przyjmują słowo, ale korzenia nie mają. Do czasu wierzą, a w chwili pokusy odstępują. A to, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy usłyszeli, ale idąc drogą wśród trosk, bogactw i rozkoszy życia, ulegają przyduszeniu i nie dochodzą do dojrzałości. A to, które padło na dobrą ziemię, oznacza tych, którzy szczerym i dobrym sercem, usłyszawszy słowo, zachowują je i wytrwałości wydają owoc. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy do Ciebie dzisiaj, dziękując za słowo, które położyłeś na nasze serca i prosimy Cię o to, abyś się pobłogosławił, zarówno słuchanie, jak i rozważanie. Amen. <clears throat> Mamy dzisiaj troszkę chłodniej w kościele, piec nam się zepsuł, ale mam informację od naszego kuratora, że sytuacja jest opanowana, próbujemy ten piec naprawić. Czujecie, że jest zimniej, czy tak widzę, że niektórzy rozpięci nawet są, tak więc także jednak młodość to młodość. Słuchajcie, dzisiejszy tekst jest tekstem, który... Zapalę wam światło, bo mi tutaj zaraz zaśniecie. Dzisiejszy tekst jest tekstem, który chyba fajnie pasowałby do niedzieli, którą mieliśmy ostatnio. W zasadzie chodzi mi o to, że mieliśmy Wspólne zebranie parafialne, na którym żeśmy podsumowywali rok ubiegły i ten, który przychodzi. Ja wiem, że tutaj jakby nie w pierwszym rzucie, jakby dlaczego ten tekst pasowałby akurat do tamtej niedzieli. Zobaczycie dlaczego. Powiem szczerze, że doszedłem do tego podczas spotkania z młodzieżą. Mieliśmy spotkanie młodzieży w piątek i jakby taką, już z natury wychodzi, że zawsze omawiamy tekst, który jest na daną niedzielę. Czyli mam taką godzinę biblijną młodzieżową. I jak skończyliśmy, to tak popatrzyłem na ten jeden tekst, potem przyjrzałem się mu jeszcze raz i zobaczyłem coś pierwszy raz. Nigdy wcześniej tego jakby nie dostrzegłem. Ja będę o tym dzisiaj mówił, ale zanim o tym, kilka słów wstępu. Zobaczcie, że dzisiejszy tekst jest troszkę inny niż zazwyczaj, kiedy opisywane są sytuacje związane z Jezusem. Tak, mamy Jezusa, który mówi do ludzi, którzy się zebrali, jak wiemy, że w dość dużej liczbie. Mówi do nich podobieństwo, a potem już na osobności wykłada uczniom, o co mu chodziło. Powiem szczerze, że ja mam zawsze z tym tekstem dość duży problem, no bo co tu można więcej powiedzieć? No przeczytać podobieństwo, Jezus je tłumaczy, w zasadzie jest wytłumaczone, no i wystarczy powiedzieć amen i w zasadzie jest po kazaniu. Ale wydaje mi się, że Jezus jednak chyba chciał coś jeszcze sprzedać. Nie tylko wtedy ludziom, którzy go słuchali w dużej liczbie, nie tylko apostołom, którym wyłożył jakby znaczenie, ale tam jest jeszcze coś. I w zasadzie niewiele jesteśmy w stanie powiedzieć bez objaśnienia tego właśnie drugiego dnia. I skoro nie w samej warstwie tekstowej jest zawarte, mam wrażenie, clue dzisiejszego tekstu, albo przynajmniej ważna jego część, no to w takim razie w metaforach być może. Ale jaki jest kontekst? Zobaczcie, mamy 8 rozdział Ewangelii Łukasza, no to już kilka rzeczy się wydarzyło. Mamy w dwóch pierwszych rozdziałach Ewangelii Łukasza, to jest jedna z dłuższych genez samego Jezusa, czyli mamy przez dwa rozdziały opisane, zanim się Jezus urodził, co się wydarzyło, czyli jest spotkanie z Marią, no i te wszystkie rzeczy, które się tam dzieją przed narodzinami. Mamy kazanie Jana Chrzciciela, mamy Jezusa na pustyni i kuszenia, mamy powołanie uczniów, uzdrawianie i nauczanie. A to, co bezpośrednio poprzedza dzisiejszy tekst, to namaszczenie Jezusa przez grzesznicę. To jest ta sytuacja, w której kobieta oblewa olejkiem, bardzo drogim olejkiem, stopy Jezusa i swoimi włosami wyciera ten olejek. Jest jeszcze taki niuans, ale myślę, że bardzo istotny. Przed samym tekstem dzisiejszym mamy taki opis, że mnóstwo kobiet chodziło za Jezusem. Wymienionych jest kilka, w tym jawno grzesznica, z której wypędzono demony, i inne kobiety, które, jak to jest napisane, służyły mu swoimi majątnościami. Dlaczego jakby taki, być może ten kontekst taki długi przytaczam? Dlatego, że Jezus już jest świadomy tego, co tak naprawdę chce osiągnąć. Jest po pustyni, jest po kuszeniu z szatanem, rozmowie, etc. Widzi, jak reagują na jego słowa apostołowie. Widzą, jak ludzie reagują na uzdrowianie. Widzi, jak niewielka część ludzi, którzy słuchają Jego, idzie potem za nimi i cokolwiek robią. I dzisiejszy tekst, mam wrażenie, jest pewnym podsumowaniem tego, co Jezus zaobserwował, mówiąc do ludzi i pewien stosunek matematyczny wyłożył uczniom, mówiąc, tak parafrazując, wielu usłyszy, ale niewielu wyda te stukrotne owoce. I okazuje się, słuchajcie, że jest nawet powiedziane, ilu z tych osób, ile z tych osób słuchających wyda stokrotny owoc. To, że Jezus akurat apostołom tłumaczy to, nie jest bez znaczenia. Bo to będą ci ludzie, którzy już niedługo będą głosić Ewangelię. To będą ci ludzie, którzy będą zakładać zbory i kościoły. I wydaje mi się, że to jest ważna dla nich informacja, jak to będzie wyglądało, w sensie jak będą mówić do setki ludzi, to na co oni mogą liczyć. Ja dzisiaj będę posługiwał się okrągłymi cyframi, żeby przedstawić to, co wydaje mi się zauważyłem w dzisiejszym tekście, żeby to jakby pokazać. Widzę dzisiaj w dzisiejszym tekście, oprócz tego, że jest on wyłożony i wiemy, o co w nim chodzi, pewien stosunek matematyczny. Jaka część ludzi wykazuje się najlepszą reakcją na usłyszane słowo? Jeżeli 4 osoby z jakiejś tam grupy ludzi usłyszy Boże Słowo, to ile wyda stukrotny plon? Jedna. Czyli stosunek 1 do 4. Ale jeżeli dodamy jeszcze ludzi, którzy mają absolutnie obojętny stosunek do tego, co usłyszą, czyli nawet nie to, że usłyszą i zapomną, ale w ogóle po prostu usłyszą i powiedzą, machną ręką, nie interesuje mnie to, to stosunek jest 1 do 5. A to oznacza, że ja już kiedyś o tym wspomniałem, ale to było bardzo krótko. Mamy tutaj stosunek 80/20. To jest procentowy stosunek. I uwaga, to jest zasada Pareto.
Pareto to był taki włoski ekonomista, który zauważył pewną zależność. Ja tutaj zrobię pauzę teraz od Biblii i od tekstu biblijnego i kilka słów wyjaśnienia zasady Pareto wam podam. Zasada Pareto mówi o tym, że 20% twoich nakładów i wysiłku odpowiada za 80% efektów. To tak jakby wyłożyć to mniej więcej, jeżeli założymy, że mamy do wrzucenia węgiel do piwnicy, to na 10 wrzutów pełnej łopaty te dwa będą najefektywniejsze. Cała reszta będzie już takim troszkę udawaniem, takim mniejszym. I to zazwyczaj tak wychodzi, prawda? Że kiedy zaczynamy pracę, na samym początku ta praca jest najefektywniejsza. Tak? A potem z czasem ta praca po prostu jest coraz mniej efektywna i coraz mniej przynosi efektów. Pierwszy, jako zwrócił na tę uwagę właśnie Pareto, natomiast później zajął się tą całą sytuacją Joseph Juran. I zauważył on, że 80% wszystkich problemów generowanych jest przez 20% przyczyn. Czyli wszystkie problemy, jakiekolwiek mamy, to jeżeli się skupimy, dlaczego one wystąpiły, to tak naprawdę okaże się, że to jest w ogóle jakaś niewielka liczba. Ja wiem, że tymi cyframi być może was troszkę zanudzam, ale za chwilkę przejdę do tego wszystkiego, co jest clue dzisiejszego spotkania, dzisiejszego nabożeństwa i dzisiejszego kazania. Bo jakie są przykłady z życia? I słuchajcie, jak uświadomiłem sobie to, jakie są te przykłady i jak to faktycznie wygląda, to mówię, to jest w ogóle chyba o to chodzi. Także zobaczcie, mamy ekonomistę Vilfredo Pareto, a to już Jezus znał tą zasadę. I uwaga, 20% ubrań i butów nosimy przez 80% czasu. Jak zajrzycie do swojej garderoby, albo zakładając, że macie 10 par butów, to najprawdopodobniej w dwóch parach chodzicie najczęściej przez 80% czasu. Podobnie z ubraniami. Korzystamy z 20% funkcji aplikacji na smartfonie przez 80% czasu. Czyli jeżeli macie 10 aplikacji, to najprawdopodobniej z dwóch korzystacie najczęściej. I korzystacie z nich w 80% czasu, który jest wam dany. 20% chwil z naszego życia tworzy 80% najważniejszych wspomnień. To jest bardzo ważne. Spędzamy 80% naszego czasu z 20% osób, jakie znamy. Znaczy mówimy, że mamy wielu znajomych, ale tak naprawdę tylko niewielu i tylko z niewieloma chcemy spędzać czas. I to też myślę, warto sobie uzmysłowić, nawet dlatego, żeby po prostu czasami się nie stresować tym, że no z kimś nie mam kontaktu, no bo to i tak się nie wydarzy. Nie jesteśmy w stanie utrzymać kontaktu ze wszystkimi.
I to jest, myślę, dla tych, którzy się uczą języka, to jest też bardzo istotne. 20% słownictwa w danym języku wystarczy, by zrozumieć 80% popularnych tekstów. I faktycznie moja żona teraz jakby prowadzi taki kurs języka angielskiego dla dorosłych, on się Globish nazywa, i okazuje się, że ucząc się 2000 słów w jakimkolwiek języku, jesteśmy w stanie się bardzo sprawnie porozumiewać. To nie jest dużo. A my bardzo często podchodzimy do tego wszystkiego globalnie, patrzymy na wielkie rzeczy i mówimy, nie, to jest nie do osiągnięcia. Ale okazuje się, że tylko 20% wystarczy, żeby już sprawnie się porozumiewać. I uwaga, w 20% największych miast mieszka 80% ludności Polski. I to się przejawia na całym świecie. I to jest prawda. Nie wiem, czy tutaj podawać jakby wszystkie przykłady z biznesu, bo jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to może kiedyś jeszcze powiem osobno na tym kazanie. Natomiast jest jedna rzecz, która tutaj jest bardzo ważna. 80% zysków, albo inaczej, wyobraźmy sobie firmę, która zarabia jakieś pieniądze. Uwaga, 80% przychodu tej firmy pochodzi od 20% klientów. Reszta to są w ogóle pomniejsze rzeczy. Jakby na tym się zatrzymam. I zobaczcie, jak się okazuje, zasada 80/20, czy ta zasada 1 do 4, czy też 1 do 5, jeżeli dodamy do tej naszej historii dzisiaj tych ludzi, którzy absolutnie w ogóle nie chcą nic mieć do czynienia z Pismem Świętym, to okazuje się, że ta zasada ma nie tyle wiele zastosowań w samej Biblii, ale ona w ogóle rozlewa się na cały świat. No ktoś powie inaczej. No ale biblijnie jest 1 do 4. Tak? No mamy zasadę 1, czyli 25 do 75, to tak mniej więcej wychodzi. Tylko że zasada Pareto, ona jest też krytykowana i w niej nie chodzi o dokładny rozdział 20 do 80, ale chodzi o ideę, w której faktycznie ta niewielka część naszej pracy daje nam 80% efektów. Wiecie, dlaczego to jest takie ważne? Bo my bardzo często robimy wiele. Uczymy się, chodzimy do pracy, mówimy. A okazuje się, że tak naprawdę istotnym jest tylko i wyłącznie mała część tego, co mówimy, tego, co robimy i to, nad czym się skupiamy. Jeżeli odnaleźlibyśmy my tą najlepszą 20% część, to moglibyśmy przez większość czasu odpoczywać, albo nie myśleć o pracy, albo robić inne rzeczy. I uwaga, to też ma przełożenie na Kościół.
Tak więc nie chodzi o dokładne proporcje, ale o pewien kierunek, ogólną zasadę, która mówi, że jest pewna nierównowaga wkładów do wyników. O tym, że mniejsza część odpowiada za większość efektów. No to wchodzimy teraz już na ten grunt nasz kościelny i ten jest chyba taki najciekawszy, ale chyba taki, powiem szczerze, jak sobie uświadomiłem, to chyba taki najbardziej bolący. Jak ta zasada może się przełożyć na parafię, na Kościół? Załóżmy, że miejmy 4 chrzty w tym roku. To najprawdopodobniej tylko jedno dziecko z tych 4 będzie miało szczęście, że rodzice będą go do tego kościoła prowadzić. Jeżeli mamy 4 konfirmantów, to najprawdopodobniej tylko jeden zostanie przy kościele blisko. Co czwarta osoba przystępująca do konwersji, czyli jeżeli konwersji będziemy mieli 4, to tylko ta jedna być może wyda stokrotny owoc. Że na grupach biblijnych 20 osób odpowiada za 80% omawianych treści. To znaczy, że jeżeli mamy 10 osób na godzinie biblijnej czy na młodzieżówce, no to w zasadzie jeżeli jest tych osób 10, no to 2 wiodą prym i mówią. I słuchajcie, u nas to się doskonale sprawdza. I to nie dlatego, że Mateusz jest wygadany. Ale tak jest. I to jest coś, co myślę tak bardzo mocno wiąże się z tą niedzielą, która była ostatnio. I to wyszło, że 20% naszych parafian odpowiada za 80% naszego przychodu, ale nie tylko w pieniądzach, ale w pracy, jaką wykonujemy, w zaangażowaniu, jakie jest w tej parafii. I słuchajcie, to jest zawsze, tak? Kiedy spotykamy się w sobotę i zaczynamy pracować, to zawsze jest tak, że mamy świadomość, no bo co roku przecież podaję tę liczbę, że jest 367 parafian, tak? Natomiast jak przychodzi nas 20, to jest bardzo dużo. I zobaczcie, tutaj się nie do końca to przekłada, ale ewidentnie widać w tej zasadzie, że mniejsza część odpowiada za większość pracy, która jest zrobiona w parafii. Prawda? I 20% naszej aktywności jako parafia, czyli wszystko, co robimy, odpowiada za 80% efektów. To znaczy, jeżeli robimy najprawdopodobniej jedna z nielicznych rzeczy, jakie robimy w naszej parafii, to znaczy możemy głosić Słowo Boże, nagrywać te Słowo, możemy sprzątać, możemy remontować, możemy budować, możemy myśleć, możemy rozmawiać, to najprawdopodobniej tylko i wyłącznie jedna albo dwie rzeczy, które z tych, które wymieniłem, przełożą się na jakikolwiek efekt. I dlatego dzisiaj tak ważnym jest uświadomienie sobie, co daje nam ten efekt, kto daje nam ten efekt.
Zobaczcie, bo to zmienia zupełnie jakby perspektywę myślenia o parafii i w ogóle o naszym życiu. Bo my bardzo często się skupiamy, no tak, no mamy tych parafian tak wielu, no do wszystkich by się chciało trafić, ze wszystkimi chciałoby się rozmawiać. My wiemy w podtekście, że się nie dogadamy ze wszystkimi, że nie wszyscy będą zadowoleni. Wiemy o tym. Ale nasza energia, jaka w nas jest, bardzo często nie jest kierowana do osób, które są tymi, do których należy mówić. Ja wiem, że brzmi to tragicznie, bo przecież Słowo Boże jest mocne jak obosieczny miecz i do wszystkich trafia. Ale to, co mówię, to powiedział Jezus. On był świadomy tego, że tak niewielu ludzi będzie odpowiadało za tak wiele. Tak więc powiem wam szczerze, że ten tekst pokazał mi nową możliwość omawiania tekstów, nową możliwość patrzenia w ogóle na funkcjonowanie moje własne, ale też na parafię. Ale też każe mi spojrzeć na to, że jak zrobić, żeby jednak pójść do góry i więcej ludzi zaangażować. Ktoś powie, więksi mają łatwiej. W sensie im większa parafia, tym ta stosunek liczbowy jest większy. Ja bym się tutaj nie do końca z tym zgodził, bo w większej grupie ludzi łatwiej stracić tych poszczególnych ludzi. Tych, którzy być może właśnie są tymi, którzy już są gotowi wystartować i wydawać stokrotny plon. Ja nie mówię tutaj o pieniądzach, nie mówię tutaj o pracy, ale nawet takim swoim zaangażowaniem, myślą, słowami, rozmową z drugim człowiekiem, to są ludzie, którzy będą potrafili sprowadzić tutaj innych. Tak więc być może trzeba tych dużych dzielić albo tworzyć małe grupy, w których coraz więcej ludzi się będzie angażowało. Ale to jest tylko i wyłącznie taka krótka myśl. Ale wiecie co? Przyszła mi na myśl historia o dobrym pasterzu. Pamiętacie? Dlaczego Jezus poszedł za tą jedną owcą, a zostawił całą setkę? A jakby spojrzeć na to, że to być może była jedna z tych owc, która miała wydać stokrotny owoc. Nigdy nie patrzyłem na tą historię w ten sposób. Ale być może Jezus wiedział, że warto pójść za nią, warto zaryzykować, bo to jest ta, która wyda stokrotny plon. Ja nie mówię, że innych trzeba zostawić. Ja mówię tylko o tym, że nie nad wszystkim jesteśmy w stanie zapanować i nie wszystkich jesteśmy w stanie przyciągnąć do Kościoła. I to nawet sam Jezus mówi. Ale musimy mieć otwarte oczy na tych, którzy autentycznie chcą przyjść i wypatrywać tych, którzy są tą 1/4, są tą 20% z tej całej setki. Bo inni właśnie, nie my, ale inni będą tymi, którzy prowadzą kolejną czwartą część. I to właśnie o to chodzi. Więc jaka nauka płynie z naszego tekstu dla nas? Myślę, że taka najprostsza dla nas, no to przede wszystkim ile energii wydajesz, żeby mieć jakiekolwiek efekty. Ile masz pasji, a może wystarczy tylko jedna z tych 10, jakie masz. Ile masz osób, z którymi chcesz utrzymywać kontakt, bo być może okaże się, że tylko jakaś malutka część z tych osób jest warta jakiegokolwiek kontaktu. Ile rzeczy wykonujesz, a ile przynosi efekt. A jeżeli chodzi o parafię, to my musimy odpowiedzieć sobie, gdzie jest 20%, które wydatkuje nasza parafia i które przynosi 80% efektów, które są w naszej parafii, a są. Oby Bóg zechciał nam w tym pomóc. Amen.